Siemaneczko, moi kochani. <laughs> Dzisiaj taki śmieszny dzień. Wiecie, robię tam sobie ogród i postanowiłem, że zamówię sobie ziemię. Taką, wiecie, ładną, nie? Miało być 1200 zł za wywrotkę, więc tania nie była. Zamówiłem. Pani mnie pięknie poinformowała, że śliczna ziemia, śliczniutka, więc mówię, zamawiam. Nie? Zakupiłem folię rano, poczekałem. I co? I przywieźli. Wysypali. O, taki kurwa szajs, <laughs> że tak powiem. Ludzie, tak to śmierdzi, nie wiadomo skąd to. W ogóle syf taki, że wy nawet, to tak kamera nie oddaje <laughs> tego, co tu jest. Są wszystko, pod spodem są betony, kostki, glina, piach. Po prostu jeden wielki szajs. Okazało się, że gdzieś pewnie ściągają jakiś humus gdzieś tam spod marketu i automatycznie sobie przywieźli tutaj. Oczywiście zadzwoniłem tam do pięknej paniusi, która wcisnęła mi tą ziemię i powiedziałem, jaka sytuacja, a ona do mnie powiedziała, że to jest to moja wina, że ja pozwoliłem to sobie wysypać, że nie wszedłem na auto, sprawdziłem. Gdzie ja zadzwoniłem, <laughs> zapytałem się, czy ta ziemia, trzykrotnie pytałem, czy ta ziemia jest dobra. Ona mnie zapewniała, że idealna pod trawnik. Teraz muszę dodatkowo wynająć koparkę. Muszę wynająć koparkę, żeby tą ziemię wywieźć. No takie buty. Takie buty. Oj Boże. I jeszcze z wielkimi pretensjami do mnie, że ja sobie tego nie sprawdziłem, że ja sobie jako klient, moja wina jest, to jest moje lenistwo, że ja nie wszedłem, nie sprawdziłem. Co później się okazało, jak zrobiła niby wywiad z kierowcą, okazało się, że kierowca powiedział, że pomylił adresy <laughs> i przywiózł do mnie jakiś szajs, a niby do mnie miało być ładna ziemia, nie? I do tej pory z 6 telefonów, do których dzwoniłem, z moich telefonów nie odbiera już. Wszystkie są poblokowane. No niestety taka oto sytuacja.
I teraz człowiek musi płacić dodatkowo za koparkę, żeby to wywieźć, bo co ja mam z tym zrobić? Owszem, no podsypanie to bym mógł mieć gdzieś, ale ja nie mam gdzie tego podsypać. <laughs> Wy sobie wyobrażacie, że sprzedająca do mnie powiedziała, że to jest moja wina, że jeśli by ktoś przywiózł panu beton pod dom, też by pan sobie pozwolił wysypać? Ty, no ja myślałem, że ją tam rozniosę. Ja szczerze, powiem wam szczerze, ale tak szczerze, <laughs> mi brakuje słów, nie? Mi brakuje słów. Brakuje mi słów. I teraz wywożę tą ziemię z mojego podjazdu, bo nie wiem, co mam zrobić, nie? Jak mi to pan właściciel powiedział, że raz w roku trafia się taki transport, który trafia tam, gdzie nie powinien i akurat trafiło na mnie. Kumacie, o co chodzi? <laughs> Raz w roku. I akurat trafiło do mnie, nie? Śmierdzi tutaj na całą okolicę z tej ziemi, nie? Może i to dobrze, bo to wiecie, zaborniczka, nie? No. Tylko że to jest takie łajno, że pojęcia nie macie, że tu pewnie na tym trawniku wyrośnie wszystko, tylko nie trawa. Ja pierdzielę, no ręce opadają, dobra. <laughs> Wywozimy to dalej, zobaczymy, jak to będzie, jakoś to będzie. Ale wiecie, w tym wszystkim najlepsze jest to, <laughs> że rakieta do mnie mówiła, że jak jechała przez miasto, to przy takim wielkim markecie wielkim Ruf, ta firma właśnie, <laughs> co mi to przywiozła, kopali właśnie rowy. Rowy tam gdzieś ściągają jakieś, więc prawdopodobnie to przyjechało do mnie na szybko sprzedane gdzieś tam, wiecie, przez internet. No, ale kontaktu z tą firmą nie mam już, więc trzeba płacić i płakać. <laughs> Dobra, czekam, aż to wywieźć muszę. Boże, jak to śmierdzi. Wiecie, mam taką zagwozdkę, nie? Tak, wiecie, takie wkurwienie za przeproszeniem na tą całą sytuację. Bo człowiek nie to, że chciał zaoszczędzić, bo naprawdę tutaj w regionie wziąłem naprawdę drogą <laughs> tą ziemię. Nawet jak ten kierowca przyjechał, nie? On to wysypał. Ja mówię, panie, co to jest za szajs, nie? A on do mnie mówi, no ile pan za to zapłacił, nie? Ja mówię, no 1200 zł, mówię, nie? No on do mnie mówi, panie, ja bym tego nie kupił za 300 zł. <laughs> No to, wiecie, to jest takie wkurwiające, że te wszystkie firmy takie co kruszywa, roboty ziemne, to wszystko, oni taki hajs zarabiają na oszustwie zwykłych ludzi. Ja rozumiem, gdybym, wiecie, podnosił grunt gdzieś, nie? Pod domem i potrzebowałbym takiego, wiecie, szajsu, żeby sobie podsypać, bo brakuje mi tam, nie wiem, z 20 wywrotek. No i to zamówiłbym, tylko nie za 1200 zł, wiecie, tylko tam za stówę, czy tam dwie za wywrotkę, bo oni i tak muszą gdzieś to wywieźć, nie? I tak na tym zarabiają tylko tyle, że nie, on to po prostu wywozi, bo coś wam powiem, taka sytuacja. U nas robili tutaj drogę, nie? Asfalt. I ściągali takie 50 centymetrów tego humusu z tej strony, od naszej strony i podsypywali. I oni tą ziemię, co tu zbierali przy drodze, ożenili na przykład sąsiadowi <laughs> z naprzeciwka za stówę, za wywrotkę. Tam następnemu sąsiadowi wozili, on stąd wybierał, woził tam, stamtąd wybierał i sprzedawał jeszcze tą jego spod domu ziemię jemu za stówę. To zobaczcie, jakie oni koszta mają, że on nie musiał tego dziś wywozić na hałdę, tylko od razu sprzedawał do sąsiada, nie? Do właściciela, dajmy na to, gruntu obok tego, gdzie kopali. No, chory system, nie? To jest chory kraj. I wiecie, ludzie się z tym zgadzają, no bo ktoś tu kopie, wiecie, no po co ma gdzieś wozić, zamawiać, może sobie tu ale on mu sprzedawał jego własną ziemię, dajmy na to, <laughs> spod jego domu, nie? I to taki szajs sprzedawał mu, nie? Bo gdzieś to musieli wywozić, utylizować. Tak samo jest tu. Kopią gdzieś jakiś rów pod marketem, czy gdzieś tam. I wiecie, oni na telefon szybko ten ogłoszenie, ale na ogłoszeniu jest piękna ziemia pod trawniki, nie? Piękna ziemia pod trawniki. Że jeszcze zadzwoniłem, baba mnie zapewniała 3 razy, że to jest piękna ziemia pod trawniki. A ja bym pewnie to grabił, grabił i grabił i bym miał z 5 ton odpadu, nie? Jakichś takich korzeni z tego wszystkiego, tego barachła. I co ja bym z tym zrobił? Jak ja szukałem ziemi, wiecie, takiej, że tylko sobie 10 centymetrów nasypię i posieję trawę. I to tak miało wyglądać, nie? A ja będę tutaj może woził cały szajs z kubki na kubkę. Gdzie tu logika w tym kraju, nie? Że się ożenili, kurwa, na... Zobaczcie, to już było wyrównane, to miałeś tylko taka, wiecie, z 10 centymetrów. Reszta miała być trawy. A teraz mi zostało 20 ton, gdzie muszę zapłacić jeszcze za koparkę, żeby komuś za darmo tą ziemię oddać. Sąsiad mógł powiedzieć, dam ci tam 200 za tą ziemię, nie? No ale jak już powiedziałem już za darmo, to po co, nie?
Najlepsze jest to, że musiałem wziąć dzień wolnego w pracy. No bo idę na trzecią zmianę, czyli na 17, a koparka jest dostępna tutaj. Sąsiad ma koparkę dopiero po południu, więc straty nie dość, że w pracy musiałem wykorzystać urlop, zapłacić za wywóz. Upaćkane mam cały podjazd, bo położyłem sobie folię, wiecie, takie z 40 metrów folii położyłem. No mówię, no to wiecie, jakbym systematycznie sobie woził na ogródek, <laughs> znaczy na podziemie, to tylko folię bym złożył, resztę sypał do taczki, zawiózł tam i już, nie? I czyściutko jest. A teraz on tą koparką rozwali wszędzie w koło, na tej podsypce. Teraz tu na tej podsypce będzie rosło wszystko, tylko nie kostka. <laughs> Oj Boże. Polska, Polska. Polska dziki kraj. No niestety. Błąd. Tylko pamiętajcie, gdzie ludzie, którzy chcą coś legalnie zrobić, nie? Zawsze muszą trafić na takich kurwa dziadów, nie? I wiecie, ja dałem na Facebooku ogłoszenie, żeby ktoś nadał mi nazwę tej firmy, bo oni nie chcieli mi podać swojej nazwy firmy, bo ja jej powiedziałem tej babie, że ja wynajmę koparkę, wynajmę samochód, wywrotkę, załaduję to i przez przypadek, tak jak pani powiem, pomylą mi się adresy i wysypię pani pod domem, pod drzwi, a część tego wysypię pani w biurze, mówię, tego śmierdzącego, nie? Tak, żeby pani miała. I wtedy powiem, przepraszam, mój kierowca pomylił adres. Proszę mi wybaczyć. No i niestety telefony ucichły, nigdzie nie mogę ich namierzyć, ale spokojnie, siła Facebooka działa. Odłożę sobie do wiadereczka tego śmierdzącego i mam nadzieję, że tam do pani zajadę. I z lenistwa pani, że pani nie sprawdzi, co ma w wiadereczku, będzie pani miała na biureczku. Ja się nie boję konsekwencji prawnych, bo skoro wy się nie boicie konsekwencji prawnych, że wysypujecie komuś, kurwa, na podjeździe coś, więc ja chyba też mogę. No, tak chyba się zrobi. Dobra, idę tam podsypywać. O Jezu. No. Troszkę tam pomachałem łopatką. Najgorsze z tego wszystkiego <laughs> jest to, moi drodzy, że teraz całą ulicę wzdłuż muszę wysprzątać przez tą koparkę, nie? Wiecie, bo to ziemia się sypie. Sąsiadom pod domami muszę też tam wyczyścić. Do tego deszcz pada. Do tego deszcz pada. Albo poczekam, niech deszcz spadnie i zmyję tą drogę, ale nie na tym rzecz polega, żeby, wiecie, zostawić szajs po sobie, bo później będą protesty, kurwa, wobec ciebie. Bo wiadomo, też jak ktoś by mi koło domu zrobił bałagan, to bym się zdenerwował. Więc czekamy jeszcze troszkę czyszczenia drogi.
No ziemia jest po prostu wszędzie, nie? Od podjazdu do sąsiada tam jest wszędzie ziemia. Tylko nie pod moim trawnikiem. Oj, masakra, masakra. Ale co najlepsze, wiecie, że ta firma, nie? Ta firma, pani ta z tej firmy, ta pani, nie wiem, czy to jest sekretarka, czy kto to tam, co się zajmuje tym, nie są łaskawi nawet odebrać telefonów, nie? Żeby wyjaśnić tą sytuację. Nie, nie. Dostała kilka pocisków i już nie odbiera. Nie odbiera. A później właściciel wziął tą słuchawkę i rozmawiał ze mną, ten właściciel tej firmy 15-letniej z doświadczeniem brukarskim, jak on to mówi, że też jak zamawiają krawężniki, aha, bo mi się przypomniało, jak on mówi, że jak zamawiają krawężniki są różnego rodzaju, to on je po prostu jak patrzy, to odsyła. Nie pozwala. Ja mówię, co ty mi facet pierdolisz za przeproszeniem o jakichś krawężnikach, jakaś kurwa firma brukarska, jak ja zamówiłem ziemię, a nie kostkę. O, wiecie. Ale najlepszy był tekst taki i pan właśnie powiedział do mnie, że za lenistwo się płaci, że ja nie wszedłem po tej drabince na ten samochód 20-tonowy, nie zajrzałem do środka. Ja mówię, słuchaj facet, przewidziałem z góry, że to jest wszystko uklepane na równo, to miałem szpadel kopać do dołu, sprawdzać jaka jest ziemia. Za lenistwo się płaci. To jest odpowiedź właściciela tego oto łajna. No spokojnie, reklama dźwignią handlu, jak to się mówi, więc pewnie wiecie, oni mają na to wywalone, bo tak jak ja to jest z 10-20, bo piszą mi na Facebooku po tym, że też zamówili u nich ziemię i szpadla nie idzie wbić, nie? <laughs> Taką ziemię przywieźli, że gościu trawnik zrobił, nie może nawet szpadla wbić. No tak to wygląda w naszym kraju, że najlepiej żyją oszuści, dziwki i złodzieje. Chyba źle tego nie określiłem, tak? Jeśli kogoś przeraża moje przekleństwa i <laughs> zwroty, bo czasami człowiek już w takich emocjach jest, nie? Cały dzień zrąbany, wiecie, miałem zaplanowany cały dzień, że porzuciłem tam garaż, mówię, przyjdę tutaj. Ja miałem tą, bo zobaczcie, tu leżała ziemia na podjeździe i tu bus stoi, nie? Mówię, nie wyjeżdżam, bo mówię, zaraz to rozrzucę, rozwiozę to szybko cały dzień. A taką 25 ton to ja rozrzucę szybko tam, rozwiozę, nie? Bynajmniej. I mówię, zrobię to A tu się okazało, że gdyby nie sąsiad z koparką, to pewnie z tym bym został już do... Bo tak, jutro środa, czwartek już są Boże Ciało, w piątek ci nikt nie przyjdzie, bo to każdy weekend robi, w sobotę też nikt nie robi, w niedzielę nikt i do poniedziałku bus uwalony, hałda gnoju przed domem, pachnie jak w dawnych gospodarstwach rolnych, że przed domem wchodziłeś, miałeś oborniczek. No tak, tak, tak kiedyś było. A teraz u mnie nawet <laughs> sąsiad mówi do mnie, ja mówię, no na wyseczce chciałeś mieszkać, to pachnie. Wiecie, z jednej strony fajnie, bo skoro śmierdzi, to znaczy, że nawożone, to klasa ziemi niezła, nie? Ale powiem wam, że taki sztrucel to... Polecam tej pani, niech założy firmę z ogrodami, niech zakłada ogrody i tą ziemię ludziom przywozi. To takiego kopa w dupę dostanie <laughs> od klienta, <laughs> że się obudzi z tego swojego snu, z tej pięknej, z pięknego czarnoziemu, nie? Boże, ile tam jest syfu na ulicy, ja bym wam poszedł pokazać, ale deszcz pada, nie? I to jeszcze, wiecie, deszcz, deszcz. Cały tydzień słońce świeciło, mi ziemię przywieźli, deszcz zaczął padać, nie? To także śmialiśmy się z sąsiadem, że cały tydzień obserwował pogodę, słonecznie było, no ludzie, patelnia taka, że zaczął, wiecie, przygotował sobie cały ten podjazd, mega fajnie zrobił ten podjazd betonowy, szykował się do tego wylania, ekipa cała przyjechała, zaczęli lać, deszcz zaczął padać, nie? Taka pompa przyszła, że <laughs> dzisiaj poprawiali tam chyba część. No dobra, idę zmienić baterię i biorę się chyba za czyszczenie tej drogi. No, bateryjka zmieniona. No i na pewno pojawią się też komentarze, że faktycznie pani miała rację, trzeba by było wejść, zobaczyć, sprawdzić. To ja się zapytam, kto zamawia ziemię i wchodzi na ciężarówki i sprawdza ziemię. Chyba że są lepsi ode mnie. Bo z tego, co ja tu wszędzie zamawiałem do siebie ziemię i sąsiedzi zamawiali ten, nikt nie sprawdzał, przywoził każdą ładną ziemię. Wiecie, więc <laughs> chyba nie każdy tak sprawdza, panowie, nie każdy. No a najgorsze jest to, że coraz mocniej pada, coraz mocniej. Ale w życiu trzeba mieć zawsze pod górkę, nie możemy się tylko z góreczki. No i dobra. Kopareczka zakończyła. Ile mogła ściągnąć, to ściągnęła. To resztę to już muszę sobie ręcznie do taczuszki i taczuszką sobie wywiozę. Najgorsze jest to wszystkim to, że zobaczcie, muszę teraz tą drogę, nie? Wiecie, teraz tragedia jest. Teraz muszę... O.
Teraz muszę całą tą drogę wyczyścić, bo mnie normalnie sąsiedzi zjedzą. Wiecie, samochody jeżdżą, zaraz gdzieś któryś kamień dostanie. Dobra, najszybsza opcja jest. Najszybsza opcja. O, tu zostało jeszcze gdzieś, nie wiem, z 2 tony tego. Będę musiał to przewieźć. Ale to na folii, to będę z folii ściągał i będę woził tam. Najszybsza opcja to jest wyciągnę. Mam takie myjki spalinowe. Mam taką, o właśnie tą malutką mi się teraz przyda, co zakupiłem za 2000 zł. O, cyk, malutka, poręczna. Zaraz ją odpalę, pójdę, umyję. To chyba najszybsza opcja. Zaraz węża rozwinę, mam chyba z 50 metrów węża. Nawet i więcej, chyba z 70. Pójdę jak najdalej się da i będę mył. No bo co zrobię? Nic innego nie wymyślę. Dobra, koszt tej koparki, dobrze to sąsiad to mnie skasował tylko 150 zł. Wiecie, za normalnie koparkę to pewnie jeszcze za przyjazd by i takie tam, wiecie, i by tu jeździł 5 minutek, pip, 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 kurwa, godzinki by czepał, nie? A tutaj raz, raz, ciach, ciach i zrobione. Dobra, rozwijam się i trzeba to myć, bo żeby samochody nie rozjeździły, bo zaraz któryś dostanie w szybę kamieniem i jeszcze będę płacił za szyby. <laughs> Dobra, no takie życie. No wiecie, najlepsze jest to, że mogę się rozwinąć od domu, bo mam na tyle sprzętu na jakieś 50-60 metrów, to ja sobie to, wiecie, myjka już rozstawiona, tam stoi. Praktycznie wężem sięgam aż do drugiego sąsiada, obejdę to wszystko, zmyję to myjką i będzie elegancja. I będzie się lala, no cała droga jest uwalona. Idę, podłączę myjkę i coś tam popsiukam.
No dobra, mała refleksja. <laughs> Droga wysprzątana. Dobrze mieć spalinowe myjki, bo można się, wiecie, rozkładać tylko tyle, ile ci braknie węża na wodę, nie? A tak to jesteście niezależni. Dobra, całą drogę wysprzątałem, żeby nie było, żeby nie doszło do tragedii. Jakby gdzieś, wiecie, ktoś coś gdzieś jechał, się pośliznął i ewentualnie w coś uderzył. Umyłem większość drogi. Wysprzątałem, pozamiatałem. Jutro ogarnę te wszystkie, całe, to wszędzie błoto jest. <laughs> Idę jeszcze tylko zapłacę za koparkę. No smród jest nieziemski z tej ziemi, ale to dobrze, to znaczy, że nawożą. <laughs> I takie tam, wiecie, tak czasem bywa. A tak na przyszłość dla wszystkich, to może jest, wiecie, śmieszne, głupie, nie wiem, i ktoś powie, to trzeba sprawdzać. Od dzisiaj będę wiedział, że wszystko, co zamówię, ziemia, cokolwiek, nie wjedzie przez tą bramkę, dopóki nie wejdę tam, nie zobaczę, nie sprawdzę. Wiecie, to wychodzą takie błędy organizacyjne, bo człowiek ufa drugiemu na telefon, że dzwonisz, zamawiasz, skoro firma, zamawiasz ziemię idealną pod trawnik, no to masz pewność, że ta ziemia do ciebie przyjedzie, a nie, że ta ziemia przyjeżdża nie wiadomo skąd i nie wiadomo, co to jest, bo jak to pan powiedział, za lenistwo się płaci. Tak, właśnie za lenistwo zapłaciłem teraz za koparkę, mój czas stracony, dniówka w pracy stracona na rzecz sprzątania, paliwko do myjki, wiecie, takie życie, więc tak na przyszłość, jeśli mogę wam coś powiedzieć, nie ufajcie drugim, <laughs> sprawdzajcie, kontrolujcie i już, i nie płaćcie, póki nie zobaczycie żądanego efektu, więc do następnego, trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie i jakoś to będzie. Zawsze pod górkę, ale może kiedyś będzie z górki. Trzymajcie się, hej.